Dom pustoszał, bym powiedziała, powoli. Historia tego domu jest dość ciekawa, bo on był domem już używanym, rozebrany gdzieś, kupiony i przywieziony w to miejsce. Ma zapewne ponad 60 lat, bo ja do tego domu byłam na rękach taty wnoszona. W tym domu mieszkali rodzice moi, czyli dwie osoby, babcia Broncia i czwórka nas dzieci.
Domy kiedyś, choć niewielkie, potrafiły pomieścić kilka pokoleń.
Babcię pamiętam jako osobę niedostępną, jako taką wysoką kobietę, duża chusta i tak oplątana tą chustą. No i też takie nieprzyjemne rzeczy się z tą babcią kojarzą. Był taki moment, gdzie taką babcię radosną widziałam i została w pamięci. W momencie, kiedy wróciłam ze szpitala po leczeniu na zapalenie opon mózgowych, no i babcia pokazywała swoje palce i prosiła, żebym dotykała, czy już widzę, bo nie widziałam. Czyli jakby jak dotykam, to znaczy, że już widzę, bo po leczeniu byłam, więc wracał mi wzrok. Kiedy babcia zmarła, trzeba było przygotować dom do pogrzebu. Trumna była wystawiona w tym trzecim pomieszczeniu, tym najbardziej gościnnym, który z reguły stał pusty, był tylko na święta. W czasie, kiedy był zmarły, to na ten czas zasłaniano lustra fioletami lub czarną jakąś chustą, żeby dusza nie mogła siebie zobaczyć w lustrze. A jak już wyprowadzano zmarłego, to trzeba było przewrócić stołki wszystkie. Stołki, żeby dusza nie wróciła, żeby nie było jakiegoś upadku, żeby nie było upadku wśród zwierząt.
A jakie jeszcze przypowieści, czary, duchy i strachy wokół domów krążyły?
Tak jak chyba wszyscy tam na kolonii byliśmy straszeni babą Jagą i diabłem. No, wymyślano nawet takie historie, które tam nie zostały w pamięci, że Baba Jaga straszy, że diabeł straszy. Pamiętamy, jak mama wspominała, że przeważnie to było w listopadzie, wieczorem nie można było chodzić samemu na zewnątrz, po podwórku, czy gdzieś tam dalej się wyprawiać, bo ludzie byli ganiani przez ognie. Za ludźmi biegały ognie. Nie wiedzieliśmy, co to jest i do dzisiaj nie wiemy, bo nikt nam tego nie wyjaśnił. No ale mama mówiła w pewnym momencie, że te ognie to nawet potrafiły pędzić kogoś. Jak się ktoś zdążył do domu wejść, to jeszcze słychać było walnięcie w drzwi.
Dobijały się strachy do domu, a może który się kiedy i dostał do środka.
W tym domu jest drugie wyjście. Drugie wyjście, bo tak we wszystkich domach było. Takie wyjście do sadku, z tego gościnnego pokoju. I zdarzyło się, że nie wiemy, kto to zrobił. Zawsze sobie wieczorami tam ile się dało, to trochę hałasowaliśmy i rozrabialiśmy. I zdarzyło się pewnego razu, że ktoś przez dziurkę od klucza wsuwał takie suchą gałązkę. I to się zaczęło, któraś z nas zobaczyła, z dzieci, nas była czwórka, i ta gałązka się wsuwała coraz bardziej. Nie wiemy, kto to do dzisiaj, czy to któreś z rodziców takiego figla zrobiło, czy to no nie wiemy, czy to ktoś z sąsiedztwa. Jak zaczęliśmy wszyscy wrzeszczeć, to po prostu chyba było słychać albo w niebie, albo w piekle. To się wsuwało, wsuwało. Nie pamiętamy, jaki był finał, ale ta wsuwająca się gałązka, to ona nam się od razu kojarzyła. Kojarzyła z diabłami, z babami jagami i z innymi straszydłami.
Ja wyszłam pierwsza z domu, ponieważ wyszłam do szkoły średniej się uczyć. Kolejną osobą to była siostra Teresa. Następnie dom opuściła mama, bo wyjechała za granicę. Tata był cały czas, a najmłodsze rodzeństwo, bliźnięta Bogusia i Kazik, poszli do szkół zawodowych i już tam wracaliśmy pomagać tylko. Tata zmarł w 99 roku, czyli 20 ponad lat już stoi pusty.
Dom opustoszał, a może powoli razem z mieszkańcami i strachy odeszły?
Myślę, że każda wieś ma jakąś tam historię.
W historię Kiersnówki wpisany jest dwór, wokół którego narosła mroczna legenda.
Niedaleko mnie, obecnie na zabudowaniach na działce państwa Dąbrowskich był dworek. To był dworek taki mały, jak tu kroniki podają. Ostatnim z tego, co wiemy, dzierżawcą był niejaki Tadeusz Kiernożycki. Do tego dworku należały trzy wsie, między innymi Chmielówka, Chmielniki i my, jakoby nasza wieś. No i ludzie dlatego dzierżawcy i pracowali. No i tak jak tu opowiadają ludzie, oczywiście starszej daty, nie był ten pan miły również, bo kazał pracować 6 dni w tygodniu, a siódmy dzień u siebie. No cóż w niedzielę można było zrobić? Tu właśnie pojawia się taka legenda odnośnie tych osób, że 15 sierpnia w roku 1864 ludzie, czując się jakoby wolni, nie poszli pracować do tego pana. Porobili u siebie już żniwo, jakby to z pola, modlić się pod kaplicę, no bo przyjechał ksiądz, podziękować za te plony. No ten dzierżawca, widząc to, że u niego zboże jeszcze na pniu stoi, wpadł w złość taką. Wezwał kozaków, którzy byli tu w Suchowoli. Kozacy przyjechali, księdza przepędzili. No mieszkańcy, jak to powiedzieć, niektórzy uciekli, kto mógł, niektórzy, zaczęła się masakra i ponoć część zamknięto do kaplicy, która tu w Kiersnówce była. No i spalono ich.
Później już po tej masakrze no, ludzie te zwłoki pilnowali, żeby psy ich nie ściągały, bo jednak to szacunek trzeba dla tych ludzi. No i zakazano ich pochować tu u nas, znaczy trzeba dodać, że parafia w tamtych czasach to i Chodorówka była. No i tam zakazano ich pochować, więc na Zajusz, czy jak to było, zawieziono ich tu na skraju żwirowni, to jest na części zachodniej, tak to można ująć dokładniej, i pochowano. I tak no chyba historia taka smutna się zamyka. Jaka prawda była, to trudno to powiedzieć, ale są przekazy, że to było. Prawdopodobnie uratowała się tylko jedna mała dziewczynka, którą babcia tam gdzieś schowała w piecy tak zwanej, no, chleb na piec, która no, chleb kiedyś tam się piekło i ona tylko jedna. To było za czasów właśnie tego pana Tadeusza Kiernożyckiego. On był ostatnim dzierżawcą. Prawdopodobnie z tego, co tu są no, wpisy. Jak to przekazy mówią, że niby on tak postradał rozum, że ponoć no, wyjechali. Wyjechali i no nie wiadomo gdzie. No dzisiaj, jak już widzimy, nic po tym dworze nie ma, jedynie tylko wspomnienia, no legenda mroczna.
Była w tym miejscu później szkoła, był i dom, a zostały tylko porośnięte mchem fundamenty i ta legenda podawana z ust do ust. Słyszysz?
To jest taki jakby no, wyjątkowy taki domek, bo taki z tajemnicą taką przyrody stoi.
A to wszystko przez tę rzeczkę, którą teraz ledwie widać, a kiedyś potrafiła ludziom mnóstwa biedy napytać.
Z Olszyny wypływa ta rzeczka. W ogóle maleńki taki strumyczek i to się jak latem to się nic nie przeszkadzało. Płynęło sobie tam do rzeki dalej. Ale zimą to jeszcze ja nie wiem czemu to tak nie było tego rowu, a była płaska ziemia i ona, ta woda się rozpływała. Bo kiedy ona płynęła, to była ciepła, gdzieś tam wyciekało z tej olszyny, to było ciepło. Ale tutaj dalej zamarzała.
Woda zalewała podwórko, a mróz ścinał wodę w tafle lodu. Stary gospodarz wstawał przed pierwszym kurem, wkładał filce, kożuch i wychodził przed dom.
Całe zimy i nad ranem już godzina 5, to ten właśnie tego gospodarza tata stał z tym szpadlem i siekierą i cały czas tam bił w ten lód. On musiał to robić, bo woda podchodziła pod fundamenty. Nawet na podwórku stała, tak jak, bo cały noc nie stał, nie rąbał, tylko przecież rano wstanie już o świcie. I wtedy zaczyna tam te jakieś otwory robić, żeby to ściekało. Także, że to zalewało. Mógł nawet ten domek rozpłynąć, fundament. Bo jakie ten fundamenty były kiedyś? Przecież on ma 130 może lat. Ja nie pamiętam nawet dokładnie.
I tylko dzieciom się ten lód podobał. W każdą zimową niedzielę szły gromadnie na ślizgawkę. Niektórzy nawet łyżwy mieli.
W domu też płyta była, wiaderka się przynosiło do domu, wodę, ubikacja na podwórku. Ładnie tak w tym domku było, bo drewnie sam bazerie porobione mieli, tam te wszystkie, tak przyjemnie było, ale wszystko, nie wiem, minęło 20 lat i się wszystko zmieniło. No i on jeszcze tak dobrze się trzymał, ten dach, wszystko, teraz się wszystko zaczyna się sypać. Jak się człowiek nie mieszka, nie chodzi tam, to drzewo starzeje, no, rozsycha się, próchnieje.
A jeszcze niedawno byli tam przecież ludzie. Gospodyni piekła chleb z jabłkami. Dzieci grzały się na piecu.
Opustoszał to 18 lat temu. Tam była taka babcia, taka babunia, jak nazywali, to była starsza siostra tej gospodyni tej. Ale oni nazywali wszystkie te dzieci babunia, bo była starsza. Małżeństwo było, ten pan, który tam zawsze siedział jak w zimą przy tym lodzie. No i tego, i te czwórkę tych dzieci było. Do Sylwestra to my czekaliśmy wszyscy, bo od świąt to były piękne dni, bo to 3 dni święta było. Ale po tych świętach czwarty dzień to był też święto, bo to były młodzianki, że tak nie wolno było szyć, bo zwierzę w kółko się urodzi, młode się kręci. Nie wolno było prząść, bo będzie jak się urodzi, to będzie się kręciło. Szyć nie wolno też było, bo nie będzie mogło się załatwić. Młodzież to czekała na tego Sylwestra, psocili, chodzili, to bramki zdejmowali ludziom, zamieniali jednego, drugiego z końca, gdzieś tam do drugiego końca się zachodziło. Takie psikusy robili, że nawet potrafili okna zamalować czarno sadzą.
I ludzie przespali do południa, nie wiedząc, że to jest dzień, bo okna były zamalowane. Kiedyś pamiętam, ja nie pamiętam, tylko siostra tak opowiadała, że dynie na Sylwestra, dynie wycięli, trupią głowę zrobili, postawili na kołek, obwiązali tym białym prześcieradłem, wstawili świecę. No i we wsi popłoch taki ogromny był, bo kto wyjdzie i wszyscy uciekali, mimo to, że był Sylwester, chcieli się spotykać, ale wszyscy uciekali w jedną stronę i w drugą stronę, na środku stał duch. I tak aż do rana się potem dowiedzieli, co to się stało, co to się zrobiło. Ten gospodarz, ten co teraz ostatnio był, w tym roku zmarł. I przedtem jeszcze jego brat też tego zmarł. Na tym, młodszy był, ale zmarł. No i został ten domek nikomu niepotrzebny, no.
Teraz już tylko myszy i nietoperze zamieszkują te nikomu niepotrzebne domy.
Opuszczonych domów kilka jest, stoi, stoi, także. Kiedy to dom był budowany, to ja tak dokładnie nie wiem, ale ja myślę, że tak w czasach międzywojennych to było może w okolicach pierwszej wojny światowej, wtedy tak było. Zaraz po, może po pierwszej wojnie światowej, to także 20 któryś rok do 30. Zostało podzielone mieszkanie, dom ten cały na dwie części, więc mieszkało dwie rodziny.
Wszyscy odeszli albo w świat, albo ze świata. Tylko dom pozostał na dawnym miejscu. Niewiele inny od reszty. Różni się tym, że przeszło 20 lat stoi pusty.
Tu majstrzy mieli po prostu zakodowane, każdy od dziada, pradziada i ten dom po prostu zawsze był robiony, ten jaskółczy ogon, oczywiście te pozacinane tak na tych węglach, to węgle się nazywają, na kancie domu po prostu. I przeważnie takie było właśnie jak w tym domu, że się wejście było jedno oczywiście i wtedy na lewą stronę lub na prawą, w zależności w jakim sposób, gdzie to było, na prawo była komóreczka taka i wejście na strych, a na lewo pokój gościnny, potem dalej na wprost kuchnia i od kuchni w lewo znowu był taki pokój gościnny. Szyby pojedyncze, między szybami wiatr hulał, ten wiatr przychodził, to firanka się ruszała, dmuchało, dmuchało, a już potem Nad ranem czy rano, jak póki jeszcze się nie rozpali, to na szybach, na grubo, na tyle tego lodu było namarznięte, tak? To było normalne w każdym domu, że od wewnątrz, od domu w stronę tego, to tam ta para po prostu z oddechów i w ogóle i z komina, bo tam się gotowało przecież, nawet i świniom się gotowało na kominie, bo to parowało. I na szybach się to wszystko osadzało się, także mało, mało kto wyglądnął zimą przez okno, bo tak to było, no zamarznięte to było przeważnie na szybach. No grubo czasami tak aż na centymetr i więcej. O, i potem jak już wiosna przychodziła, to mówili, okna płaczą. A czemu płakały? Bo trzeba było, ten lód roztapiał się i po parapecie ciekło. Przy domu chlew się montowało, żeby słychać było, czy koń się nie czy kobyla się nie podwaliła, czy zobaczyć, czy czasami nie przychodzą konia ukraść. Najgorzej było, jak pożary powstawały wtedy. Wtedy już paliło się wszystko i chlew, i dom. O. A tych pożarów kiedyś to było dużo, ponieważ mieszkania były kryte strzechą. Wystarczy, że skra jakaś wyleci z komina, padnie na ten. Chwila, moment i pali się dom. Póki wiaderkami łundunego, łundunego <laughs> i tego, to ciężko było ugasić, co tam strzecha, a domy drewniane, no bo to co to palili się jak pochodnie, no.
Może iskra, co na strzechę spadła, a może diabeł, co piekielny ogień zapruszył. Różne się rzeczy o diabłach mówiło.
A jak nazywali diabła? Boruta był, Lucyper, Ladaszty, Bies, Rokita, Czart. Dawniej to dzieciaków po prostu straszyli tak zwaną kozytką. Kozytka, no, w życie ona cały czas siedzi, kozytka tak zwana, i ona wybiega z żyta i laskocze. Kozytka to laskocze, tak, i ona tak laskotać, kozytać zacznie, że aż na śmierć może zakozytać. Dlaczego? No, nie chcieli, żeby dzieciaki po życie chodzili. To wmawiali, że tam jest kozytka i nie wolno wchodzić, bo zaraz ona tam zlapie w życie i zakozycze na śmierć. Ale jeszcze przypominam z opowiadania właśnie o takiej tragedii, która tam się rozegrała kiedyś w czasie wojny. W czasie wojny, to znaczy to II wojny światowej, latach 40. któryś tam, kiedy to Sowieci tutaj przyszli do nas i właśnie ci któryś żołnierzy, chociaż pewnie i wszyscy, pozostawiali karabiny gdzieś oparte o ścianę. I ten właśnie tam ich starszy kuzyn tych dziewczynek Chciał po prostu popisać się przed swoją siostrzyczką młodszą, że wziął karabin do ręki ten od żołnierza tego, żołnierz nie zauważył tego pewnie. Wziął karabin do ręki i powiedział: ty uciekaj, a ja będę cię gonił i strzelał. No i pech chciał, że ten właśnie żołnierz zostawił nabój w lufie, bo w komorze albo on przeładował sam, czy w ogóle już udało mu się. No i tragedia wyszła, zastrzelił swoją własną siostrzyczkę. On się nazywał Stasio, tak, ten chłopak, chociaż potem i on zachorował i zmarł, także tak jakoś nie poszczęściło się w tej rodzinie. Ten dom to stoi już jakieś ze 20 lat, no na pewno tak ze 20 lat pusty stoi. Człowiek gdzie lepiej, a ryba gdzie głębiej, jak mówią kiedyś.
Są na świecie nieusłyszane historie, które odbijają się od upadających ścian cichym echem w pustych domach. Takich miejsc jest wiele, szczególnie na wsiach, gdzie dawni właściciele umierają, a nowi idą tam, gdzie lepiej. Stoją wtedy te domy samotne, chwiejne, zdane na łaskę czasu, który nie ma dla nich litości i zdawałoby się, że proszą o wysłuchanie zapisanych w ich ścianach losów. Mówią: nie bój się, przechodniu, i posłuchaj naszej historii, póki ktoś ją jeszcze pamięta.